Hej, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hula Kultura. Dzisiaj będzie wyjątkowo wiosennie, bo przed nami kolejna odsłona cyklu Poranek muzyczny dla dzieci. Zapraszamy najmłodszych wraz z rodzicami do Centrum Teatru Muzyki i Tańca na koncert zatytułowany Odgłosy Wiosny. Również w Centrum Teatru Muzyki i Tańca wyjątkowe wydarzenie dla najmłodszych i tych trochę starszych, tym razem teatralne. Będzie to pięćdziesiąta siódma, tak, pięćdziesiąta siódma premiera Teatru Puszek, Komórkowe opowieści.
A w tym tygodniu w kinie czekać na Was będą dwie propozycje. W dalszym ciągu możecie oglądać najnowszą superprodukcję dla młodzieży, czyli film Władcy Przygód, Stąd do Oblivio.
Oblivio.
Powiedziałem, że zawijamy się stąd.
Hej, zostaw!
Cześć, Bugs!
Widziałeś to, co ja? To musiała być halucynacja, nauka zna takie przypadki. Stres, noc, emocje, widzieliśmy rzeczy, których tak naprawdę nie ma.
Cześć, Bugs!
Skąd on się urwał? Oblivio, łacinie zapomnienie, kraina z innego wymiaru?
A filmową nowością w tym tygodniu będzie film Kapitan Marvel, w którym w głównej roli zobaczycie Brie Larson, doskonale znaną Wam na pewno z filmu Pokój.
Space invasion, big car chase. Truth be told, I was ready to hang it up till I met you today. So you're not from round here.
It's hard to explain.
I jak zwykle zapraszamy Was na konkurs do wygrania dwa bilety na sobotni seans tego filmu w wersji z dubbingiem. Co trzeba zrobić, by wygrać?
Czekamy na Wasze odpowiedzi na pytanie, kto jest Twoim ulubionym bohaterem z uniwersum Marvela i dlaczego. Odpowiedzi tradycyjnie w komentarzach pod filmem. Wszystko przeglądamy, czytamy i wybieramy. W piątek będziecie już wiedzieć, kto wybierze się do kina. To by było na tyle, jeśli chodzi o nasze odcinki w marcu, a my za chwil parę, bo za tydzień, powracamy z materiałem na kulturalny kwiecień w K D K. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.